Dzisiaj zabiorę Was do Tuchomia, gdzie w ramach czternastej kolejki słupskiej klasy okręgowej Myśliwiec Tuchomie zagra z spadkowiczem czwartej ligi Spartą Sycewice. Zapraszam. Na stadionie w Tuchomiu meldujemy się godzinę przed meczem. Rozkładamy sprzęt, dopasowując dobrze odległość nóżek, ponieważ podłoże krzywe tam było, i zaczynamy. Spotkanie to lepiej rozpoczęli goście Sycewic, strzelając już po pierwszej przeprowadzonej akcji bramkę już w szóstej minucie, a chwilę po tym dołożyli następną po wrzutce rzutu rożnego. Sparta ten mecz zaczęła naprawdę wyśmienicie, w pełni zdominowali przeciwników i konstruowali akcję za akcją, nie dając dojść do słowa gospodarzom. Sparta na dobrą sprawę pierwszą połowę powinna kończyć przynajmniej cztery zero, ale los chciał, że ich przeprowadzone okazje do siatki wpaść nie chciały. Myśliwiec nie istniał pod polem karnym Sparty w pierwszej połowie i nie miał praktycznie żadnych okazji. Mówiąc praktycznie, bo miał na całą pierwszą połowę tylko jeden strzał celny na bramkę Sparty, który spokojnie złapał Daniel Libigocki. I do przerwy zawodnicy do szatni schodzili z wynikiem zero dwa. Po przerwie Sparta zgasła, nie stwarzali sobie przez prawie że całą drugą połówkę ani jednej podbramkowej sytuacji pod polem karnym Myśliwca, w której mogliby szukać uderzenia. Natomiast Myśliwiec takowe już w końcu stwarzał, ale dobrze między słupkami spisywała się bramka Sparty Sycewice, broniąc wszystkie ataki miejscowych. Druga połówka, można by rzec, że była lekkim październikiem dla kibica, bo za wiele się pod bramkami obu ekip nie działo. W końcówce spotkania Sparta chciała postawić kropkę nad i, ale ich strzały powędrowały nad poprzeczką, a więc spotkanie to kończy się wynikiem zero dwa dla Sparty Sycewice, a ja zapraszam Was już do obserwacji profilu, byś następnych spotkań nie przegapił. Pozdro!